Historia o tym, jak kilkucentymetrowa uszczelka zatrzymała kilkutonowy statek. Ostatnio otrzymałam telefon od naszego klienta biznesowego, który potrzebował na już uszczelnienia. Chodziło o kilkucentymetrową uszczelkę, która, uwaga, zatrzymała kilkutonowy statek w porcie. Okazało się, że doszło do wycieku oleju w narzędziowni. Uszczelka była elementem siłownika. Zwykle w takich sytuacjach otrzymujemy rysunek z dokładnymi wymiarami oraz specyfikacją pracy uszczelnienia. Jako że na miejscu mamy materiały i są one magazynowane w naszej firmie, realizacja przebiegła natychmiastowo. Na podstawie tego projektu wykonaliśmy uszczelnienie. Klient był już w drodze po odbiór i w sumie, teoretycznie, uruchomiliśmy statek w ciągu pół godziny. Jedyne, co nam pozostało, to powiedzieć ahoj załoga. Ten przykład pokazuje w trafny sposób, jak realizujemy wizję naszej firmy. Zabezpieczamy maszyny przed postojami. Działamy z siłą przebicia wielkiego koncernu i elastycznością dynamicznego przedsiębiorstwa. Jeśli szukasz doświadczonego i solidnego partnera, który uszczelni Twoją produkcję, zapraszamy do współpracy.